O! Już się wrócił już w końcu. Co ty masz na nogach? Co to za rybo daje jakieś? Nie, ściąga się. Za ile łomów wydałeś? Ile? Nie. Nie. Nie, masz wpierdol facet. Kurwa, jak jeszcze raz zobaczę, co ty na nogach masz, jakieś rybo daje. Nie, to nie. To będziesz być znowu. Bo teraz ci dałem tylko upomnienie, no nie? Potem wezmę broń i już nie będę się pierdolił w końcu. Co za koszulkę masz? Jakaś kurwa.